Koltuğun altına yerleştirin. Lütfen emniyet kemerinizi bağlayın ve koltuğunuzu dik, masanızın kapalı konumda olduğundan emin olun.
Mówi się, że każda podróż zaczyna się od pierwszego kroku.
Hem Polonya Hava Yolları, Kara Airlines hem de havayolu partnerimiz adına bizim havayolumuzu
To może i prawda, jednak w przypadku tej podróży pierwszy krok odrobinę się rozciągnie. Ale po kolei. Na świecie istnieją dwie duże, powszechnie znane metropolie położone dokładnie na styku kontynentów. Pierwsza to turecki Stambuł pomiędzy Europą a Azją, którego tym razem nie będziemy odwiedzać. Za to w hali transferów tamtejszego lotniska przyjdzie mi spędzić prawie piętnaście godzin. Zbuduję sobie tu gdzieś pokój, jak Tom Hanks. Nie do wiary, ale znalazłem jakieś użyteczne zastosowanie dla tego gówna. I tym samym jesteśmy już prawie w połowie pierwszego kroku. Jeszcze tylko jedyne piętnaście i pół godziny w samolocie i jesteśmy niemal u celu. Czyli nie tu. To jest Bogota. Cel jeszcze kawałek dalej. O, tu, tu już bardziej. Tak, te statki oczekują na przeprawę przez kanał Panamski. Czyli mniej więcej tam, gdzie my zaczniemy dziś nową serię. A skoro zaczynamy serię z Ameryki, to teraz powinienem ją jakoś zapowiedzieć. Zapewne powinienem powiedzieć, że było wspaniale. Czekają nas same najlepsze przygody, najpiękniejsze krajobrazy i podróż życia między wspaniałymi ludźmi. I nawet w dużej części byłaby to prawda, ale tym razem dowiemy się też, że nie każde miejsce jest fascynujące tylko dlatego, że jest daleko od domu. Nie pod wszystkimi palmami jest egzotycznie, a do tego często mniej znaczy więcej i czasem warto zatrzymać się w dość nieoczywistych miejscach, zamiast tylko je zaliczyć po drodze. Zapraszam do Ameryki Środkowej. Wziąłem sobie podwózkę, żeby pan mnie zawiózł na most. A tymczasem jakoś bardzo wczuł się w rolę i robi mi tutaj wycieczkę <laughs> krajoznawczą. No dobrze.
You ready go downtown?
Opowiem wam ciekawostkę. Do wczoraj nigdy w życiu nie byłem w Ameryce. A dzisiaj jestem w obydwóch. Tam z tyłu za mostem to jest południowa, a tutaj już północna. Ale jaja! Kurczę, sympatyczni ci Panamczycy są. Jak tylko ściągną sobie te ścierki z twarzy, żeby było widać uśmiech. No ale w sumie, dopóki mnie nikt nie zmusza, to co mi do tego? Przyjeżdżając do Panamy, spodziewałem się zastać tutaj coś pomiędzy Hiszpanią, Stanami Zjednoczonymi, a trzecim światem. I w sumie tak jest, tylko szczerze mówiąc jestem trochę zaskoczony tym, jak bardzo ta proporcja jest przesunięta w stronę trzeciego świata. I nie powiem z tej okazji, że ła, jaka nędza, nigdy czegoś takiego nie widziałem, bo umówmy się, że wróciłem niedawno z Afryki. No ale jednak... O kurwa, teraz dziecko na golasa biegnie po ulicy. No właśnie. Mówiąc to, mam na myśli ogólną atmosferę tego miejsca, charakterystyczną może bardziej dla krajów takich rozwijających się, to znaczy ulicznych sprzedawców, te wrzaski, smród na ulicy. W takim klimacie tropikalnym to gniją wszystkie śmieci tygodniami. Dziury takie, że na środku chodnika w centrum miasta można wpaść i zniknąć na wieczne czasy. Dziwi mnie to o tyle, że Panama uznawana jest za finansowe i gospodarcze centrum Ameryki Środkowej, ten kraj, który jest najbardziej rozwinięty, wyedukowany i takie rzeczy tutaj można zastać. No spodziewałem się tego typu obrazków gdzieś, nie wiem, w Nikaragui, czymś takim. Hi, hi.
Daddy, Daddy, I love you.
Bezdomny Rottweiler sobie łazi ulicą. Przed chwilą jakaś dziwka wychynęła z bramy i mnie nakłaniała do zawarcia znajomości. Chyba w jakąś ciekawą dzielnicę wszedłem. No nic, tak czy inaczej, jak widać, na wszystkich ulicach bardzo mocno wyeksponowane są barwy narodowe. A to, jak domniemuję, z tego względu, iż listopad jest dla Panamy miesiącem szczególnym. Otóż, no, sympatyczni ci ludzie nawet są. Ojej! Ole. Otóż jak my czasem narzekamy, że nasze święto niepodległości wypada w najgorszym miesiącu roku, listopadzie, tak Panamczycy przebijają nas pod tym względem, gdyż święta niepodległości mają aż dwa. I to obydwa właśnie w listopadzie. Inna sprawa, że tutaj listopad oferuje trochę przyjaźniejszą aurę. I chociaż miejscami Panama wygląda tak jak wygląda, że czasem po ulicy przebiegnie kura, to jednak trzeba przyznać, że reputacja ekonomicznego lidera regionu też nie wzięła się znikąd, co widać na przykład za moimi plecami. Jako że kraj ten jest jednym z tak zwanych rajów podatkowych, to swoją siedzibę znalazły tutaj liczne banki i w ogóle bogate firmy. A jak powszechnie wiadomo, wielkie pieniądze można zarabiać tylko w wielkich budynkach, no bo w takich niskich no to już by było trudniej. A jak do tego kiedyś na przykład przyjdzie kryzys i taki zbankrutowany bankier ma potrzebę skądś się efektownie rzucić, no to przecież nie będzie skakał z pierwszego piętra, no by sobie tylko nogi połamał. No i na co mu to?
Trzeba przyznać, że ta bogata strona Panama City jest dosyć imponująca. Swoją drogą mieszka w tym mieście siedemset tysięcy mieszkańców. No, czyli tak, żadna sensacja, ani dużo, ani mało, ale mniej niż w Lilongwe. No i kto tutaj jest tygrysem rozwoju? Wieczorami Panamczycy przychodzą się relaksować na taki bulwar nad Pacyfikiem. Nazywa się Cinta Costera. I takoż i ja postanowiłem uczynić. Jest taka zasada, jak coś się nazywa największym targiem rybnym, to dobrze się nazywa, a trochę gorzej pachnie. Gracias, gracias. Ale kozackie miejsce. Kurczę, nie spodziewałem się, myślałem, że będzie kilka straganów i tyle. Piwko też dobre. I przy tej okazji wreszcie będzie mi dane spróbować ceviche, czyli ośmiornicy marynowanej w cytrynie i ostrych papryczkach. Spoko. I cała zabawa za niecałe cztery dolary. trzy siedemdziesiąt pięć. Akceptowalnie. I powiedziałem tu o dolarach nieprzypadkowo, albowiem Panama ma wprawdzie swoją walutę, która się nazywa Balboa, jednak ma ona stały przelicznik do dolara, który wynosi jeden do jednego. Innymi słowy, jest to po prostu zwykły dolar, tylko w lokalnym brandingu. Co więcej, większe kwoty i tak płaci się w dolarowych banknotach, bo Balboa występuje tylko i wyłącznie w monetach. O, taka to waluta.
Kolejnym przystankiem na trasie naszego dzisiejszego spaceru wzdłuż oceanu jest Casco Viejo, czyli starówka, odremontowana siedem lat temu ze stanu kompletnego slumsu, gdzie nie dało się wejść, do rangi głównej atrakcji turystycznej w mieście. Jej centrum wyznacza Plac Niepodległości, na którym trzeciego listopada tysiąc dziewięćset trzeciego roku Panama ogłosiła niepodległość od Kolumbii. Natomiast wieczorem osiemnastego listopada dwa tysiące pierwszego roku ja ogłaszam, że zmęczyłem się tym łażeniem i gadaniem do kamery. Będzie na dzisiaj.
Iba a correr para la otra calle, ¿viste? Cruza la calle y va para allá. Dos hacia aquí.
Jeśli Ci się podobało i chciałbyś jakoś dopomóc w rozwoju kanału, to pamiętaj, że kliknięcie subskrypcji, łapki, dzwoneczka, napisanie komentarza na pewno wydatnie się do tego przyczynią, a jeśli z jakiegoś powodu Ci się nie podobało i masz gdzieś, czy kanał kiedykolwiek się rozwinie, to i tak zapraszam na następne odcinki, które już wkrótce. Może zmienisz zdanie.